Nazywam się Piotr Nowak. Nasze centrum MBE otwarliśmy w maju 2018 roku, także w tym roku obchodziliśmy pięciolecie naszej działalności. Nasz wybór padł na Wilanów, młodą, prężną, bardzo dynamicznie rozwijającą się południową dzielnicę Warszawy z dużym nagromadzeniem firm małego i średniego sektora przedsiębiorstw. Co dla nas jest również ważne, jest tutaj dużo placówek dyplomatycznych i obcokrajowców, co ma wpływ na formę naszego działania. Jestem ekonomistą z wykształcenia i przez ponad 20 lat pracowałem w świecie wielkich korporacji. Szukałem rozwiązania, które jest już sprawdzone, ma charakter międzynarodowy, dysponuje znacznymi narzędziami wspierającymi biznes, które pozwoli uruchomić działalność w sposób stosunkowo szybki. Mój wybór padł na MBE, co nie było zupełnie nowym wyborem dla mnie, ponieważ znam tą firmę z Anglii, gdzie przez pewien czas pracowałem i korzystałem z tej firmy. Znałem w związku z tym ich profil, znałem ich ofertę, wiedziałem mniej więcej, na czym ten biznes polega. Pojawiłem się na targach franczyzy w Warszawie i chyba ostatecznie rozmowa z przedstawicielami Mail Boxes Etc. w Polsce przekonała mnie, że to jest to, co warto spróbować. Od samego początku najważniejsze dla nas było mocne zaistnienie w środowisku lokalnego biznesu. Jednocześnie szukaliśmy pewnych nisz, w których możemy się najlepiej sprawdzić. Nasz wybór padł na wysyłkę dzieł sztuki z eksperckim podejściem do potrzeb tutaj naszych klientów i obieg dokumentów klasyfikowanych, gdzie naszym głównym klientem są przedstawicielstwa dyplomatyczne na terenie Wilanowa. MBE dostarcza nam zestaw narzędzi pozwalających stworzyć ofertę kompleksową praktycznie dla każdego klienta. Oprócz tych klientów, o których wspomniałem, rozwijamy nowych w oparciu o narzędzia wsparcia dla e-commerce, fulfillment, magazynowania, specjalistycznego pakowania. Rozwijamy również bardzo szeroką ofertę poligraficzną. Narzędzia Mailboxes w tym zakresie są nie do przecenienia. Głębokość i elastyczność oferty narzędzi MBE pozwala nam rozwijać nowe sektory, szczególnie w zakresie bardzo dynamicznie rozwijającego się e-commerce. Szukamy takich sektorów, znajdujemy je, zatrudniamy w chwili obecnej 4 osoby, ale naszym celem jest zatrudnić kolejnych ekspertów do jak najlepszego ich wsparcia.